Mam nożyczki i nie zawaham się ich użyć! Siemano Wojt, z tej strony Vojtaz, witam was w takim nietypowym dosyć vlogu, który ma za zadanie was poinformować, co się dzieje aktualnie z kanałem. Pierwsza sprawa, piątek, jadę o czternastej, no wy to oglądacie pewnie piątek, sobota i tak dalej i później, bo nie każdy ogląda od razu film wtedy, kiedy się wrzuci. Piątek o czternastej mam pociąg do Katowic na Intel Extreme Master. No i właśnie ja się tam pojawię, żeby się spotkać z paroma youtuberami, pogadać z paroma youtuberami, spędzić jakoś miło czas. Jestem ciekaw w ogóle, napiszcie mi w komentarzach, ilu z was jedzie na I M. Fajnie by było się z wami spotkać po prostu, Wojtki. Fajne, fajne to jest uczucie, kiedy, kiedy się widzi właśnie widzów na żywo, a nie tylko przez pryzmat. Pryzmat, jakie mądre słowo! A nie tylko przez pryzmat komentarzy na tubie czy na Facebooku i tak dalej. Tak więc napiszcie mi w komentarzu, ile z was jedzie, albo ilu z was było tutaj z tych osób, co mnie oglądają. Jestem ciekaw, ilu was po prostu tam było, będzie, jest. Całą sobotę będę na I M-ie, więc możecie podbijać, jeżeli ktoś mnie spotka. Nie mam żadnego stoiska, nie sprzedałem się tak jak pięćdziesiąt procent youtuberów, nie będę na żadnym stoisku, tylko po prostu będę sobie chodził, oglądał, po prostu spędzał miło czas. Tyle no i tyle. Możecie podbijać, jeżeli ktoś mnie zauważy, pogadać, co tam chcecie, no po prostu. Druga sprawa. Chcę zrobić serię Q and A. Kiedyś robiłem serię Q and A. Czemu ja jestem Supermanem? I w tym odcinku, teraz, właśnie teraz, proszę cię, żebyś napisał mi komentarz z pytaniem. Zapytaj mnie o byle co naprawdę, tylko nie pytaj mnie, e, jakiego miałeś stolca? <laughs> O, śmieszne. Pewnie jakaś jedna lub kilka osób zada takie pytanie, ale raczej bym wolał jakieś takie normalne pytania. Jeżeli będzie dużo pytań w komentarzach pod tym filmem, właśnie teraz możesz zadać pytanie, musisz zadać pytanie, to odcinek Środy z Vojtazem będzie od następnej środy. Następna i ostatnia sprawa to fanarty. A, i pewnie się zastanawiacie, co to jest za pudełko. To pudełko sobie nagramy kiedy indziej, to jest paczuszka od sweet kropka p l. Możecie wbić na ten portal i zaznajomić się, co to jest za portal. Tak więc to sobie zostawiamy na potem. A teraz właśnie przejdźmy do fanartów, ponieważ dostałem od was te oto piękne fanarty. Powiem wam, że jest ich troszeczkę mało, może dlatego, że ja to reklamowałem w ogóle w okresie świątecznym. A, tak naprawdę nikt cię nie lubić, nikt nie wyślą, śmieciu mały. Nie wspominałem o tym tak bardzo głośno, że możecie mi coś tam wysyłać, czy to list, czy to jakieś coś innego. Tak więc wspominam teraz, tutaj gdzieś właśnie pojawia się adres, więc możecie wysyłać. Wysyłajcie ja, jak chcecie, ok? Ja nie wymuszam na was tego, tej wysyłki. Po prostu informuję, że możecie wysyłać tutaj śmiało na ten adres jakieś rzeczy. Ja to na pewno otworzę, jeżeli będzie tego dużo, to na pewno to otworzę za tydzień, za miesiąc, no nie wiem, zobaczymy w każdym razie. Musi się tego troszeczkę nazbierać, tak jak w tym wypadku. I ja to będę po prostu otwierał na środach z Vojtazem, tak mi się wydaje, albo jakiś osobny film zrobimy. Mamy tutaj parę przesyłek od was, już się boję, co tam jest. Mam nadzieję, że jakiegoś kału mi nie wysłaliście, albo jakichś sików czy coś. W każdym razie jest tutaj parę przesyłeczek od was i sobie odpakujemy je.
Zacznijmy od Wiktorii Pute... Dobra, nazwiska nie czytam. Tak więc Wiktorio, co ty tu masz w tym liście dla mnie? Sprawdźmy to. Nie każdy umie otwierać listy. Chyba się udało. Okej, tak więc otwieramy to. Show me to mommy. Mamy kartkę radosnych świąt. Właśnie tu macie dowód tego, że zapowiadałem o tym, że możecie mi coś wysyłać właśnie w święta. W te święta, co były w dwa tysiące czternastym roku, tak więc no cóż, no. Radosnych świąt sobie otworzyłem w styczeń, luty, marzec. Będzie na święta wielkanocne. <laughs> Dzięki, Wiktoria. Prostokątna paczuszka, nadawca Kinga, tak więc obczajmy sobie tą paczkę od Kingi Antończyk. <gasps> Powiedziałem imię, masakra i nazwisko. Mam nadzieję, że mnie nie zabijesz, Kinga. Co my tu mamy? Ciekawe. Oh fuck, ja będę grubszy niż teraz! Dzięki, Kinga. Co my tu mamy? Czekolada, jakiś batonik. I mamy kisiel, smak truskawkowy. Woohoo! Kisiel w gaciach. <laughs> Co my tu jeszcze mamy? Wesołych świąt. Wybaczcie, że nie otworzyłem tego wcześniej, nie nagrałem tego wcześniej, ale czekałem, żeby się zebrało jakoś więcej niż jeden ten pakunek tutaj. Tak więc to była Kinga, dzięki serdecznie. I wanna thank you, me, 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 thank you very much. Następna przesyłka, proszę bardzo. Mm, tu mamy coś dużego. <laughs> Od Karoliny Brodzik, więc otwórzmy sobie tą paczkę. Folia bąbelkowa! O tak. Co my tu mamy? Wow! To jest niezłe, naprawdę. To jest spoko. Jakie to jest dobre! W życiu takiego fajnego rysunku nie dostałem. Kto by chciał mnie rysować? No halo, naprawdę. Szacunek za to, że ci nie pękł ołówek czy cokolwiek, czym to rysowałeś. Spoko. What the fuck, jakie dobre fanarty. Ja jako syrenka. Mm, no, za kilka czekolad i batoników to takie cycki będę miał. Ja jako Mario. Wow! Zarąbiste to jest. Wojtek Vojtaz YouTube, a to jest taka typografia fajna. Wow, tu są jakieś moje teksty i tak dalej, no. Wow! Jeszcze coś jest. Raczej listy są prywatne, no nie ukrywajmy, ale listy są prywatne, ale tak czy siak spróbujmy przeczytać trochę wstępu i tak dalej. Ja to sobie doczytam poza nagraniem. Jednym słowem, po prostu uwielbiam cię oglądać. Postanowiłem wysłać ci kilka fanartów. Mam nadzieję, że będą dobre. Są zarąbiste! Okej, przeczytam to sobie później bez nagrywania prywatnie, co tam ci leżało na sercu. Okej, sprawdźmy, co tu jest. Wow! Dostałem znaczki z South Parka! Zarąbiste! Wow! Serio! Z... Mega! Pierdyliard rakotwórczych bransoletek! Będę miał raka! Walić to kurde, założymy sobie te wszystkie bransoletki tutaj. Scooby Dooby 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 da da doo. Jestem królem, magikiem, Arabem. Wow! Zarąbista paczka, Karolina, dzięki ci bardzo serdecznie za wszystko. Przeczytam sobie ten list później. Póki co lecimy dalej. Ostatnia paczuszka. To jest naprawdę gigantyczna paka. No nie wiem, od kogo to jest. Ktoś się podpisał, że jest kubkiem. <laughs> Może Kuba czy coś. Otwieramy sobie tą paczkę. Jest naprawdę mega duża. Ciachu, ciachu, mam nadzieję, że nic nie uszkodziłem ze środka.
Bęk. Co my tu mamy? Co my tu mamy? O, i to mi się podoba, to są naprawdę spoko listy drukowane na kompie. Tak więc, drogi Wojtazie, daję ci te gry z myślą, że je nagrasz. What? Naprawdę hotel dla zwierzaków. <laughs> Dostałem hotel dla zwierzaków. Nie no, nagram jeden film z tego chyba. What the fuck, co to jest za gra w ogóle? Wow, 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 wow. <laughs> O tak, będę doił konie i strzygł psy. Czy jakoś tak. Okej. Okej, więc paczki się skończyły i tak dalej. I pora chyba kończyć ten super przefantastyczny, śmieszny odcinek z hotelem dla zwierzaków. Matko kochana, jeszcze raz pokażę wam tą grę. O! Dzięki wam wszystkim bardzo, ale to bardzo serdecznie za te wszystkie paczki, za te wszystkie fanarty, szczególnie tobie, Karolina, tutaj za te wszystkie mega pozytywne, super epickie fanarty. Jeżeli będzie dużo tych fanartów, to sobie zrobię, nie wiem, jakąś ścianę czy coś. To było na tyle w tym super przefantastycznym odcinku. Nie zapominajcie o wysyłaniu fanartów, jeżeli ktoś chce, na ten adres, który jest tutaj lub też w opisie pod każdym filmem. Zadawajcie pytania do środowego Q and A. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, dzięki, że oglądaliście i do zobaczenia z wszystkimi na I M ie. Jeżeli ktoś wbija, to podbijcie, przywitajcie się, pogadajcie i tak dalej, i tak dalej. No cóż, ja jadę, trzymajcie się i do zobaczenia po I M ie na kanale. Strzała! Wow, ale będę miał tutaj, ale zasięg, pa! Strzała! Ua!